Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Jest wtorkowe popołudnie, kiedy to nagrywam, więc nowości, nowości i jeszcze raz nowości. Co nam nowego pokaże Fortnite? Zwłaszcza, że nie, nagryw- nie nagrywałem kompletnie nic i nie grałem kompletnie nic od ostatniego odcinka. Nakrętki i śruby, rozkręć się. O, całkiem przyzwoite mogę wyposażyć. Okej. Uuu. A to całkiem przyzwoite wam powiem. Ale nic z tego nie będę chciał sobie e, wyposażyć. Co my tutaj mamy? piątego października przygotuj się na Doomstrukcję. piątego października o dwudziestej na wyspę przybywa chaos. Czyli mamy jakieś specjalne wydarzenie. piątego października to jest sobota. Także koniecznie musimy być wtedy online. I Niemomocni pojawili się w grze, czyli kolejne skórki z Disneya. Zaraz po Gwiezdnych Wojnach, Piratach z Karaibów i chyba nic więcej nie było. Elastyna, czyli pani Iniemamocna, pan Iniemamocny i Mrożon, czyli Frozen, czyli superbohater mówiący głosem Piotra Gąsowskiego. Tu mamy oczywiście Fronczewskiego. A tutaj mamy aktorkę, której imienia i nazwiska niestety nie pamiętam. A, to by pasowało do Ironmana. Zestaw Rubiusa, czyli kolejna ikona w grze.
Coming in hot, just like the
O, nowy pakiet zadań awansów Zane'a. Znaczy, nowy pakiet zadań awansu i tym razem jest to Zane. Wygląda całkiem przyzwoicie, zarówno w wersji bez i razem z założonym kombinezonem bojowym. Chitynowy pancerz, tak się nazywa. Okej, myślę, że tutaj nie ma nic więcej do dodania. Zadania fabularne pojawiły się już... Uuu, tajne zadania. Ukończ wszystkie atak, to to już udało mi się zacząć. Tak, mamy już szóstą część, kiedy ja utknąłem na trzeciej, opcjonalnie na czwartej. Wybudź postacie z transu lub zlikwiduj wynajętych podkomendnych. No to chyba od razu zrobię, do tego przejdę. <clears throat> A jak mi idzie z Feliną? Uuu, dopiero cztery poziomy, to strasznie słabiutko. Właśnie, a kiedy jest koniec tego sezonu? O, drugiego listopada, to jeszcze bardzo dużo czasu. W taki sposób leci bus, tak? To może polecę sobie tutaj. A widzicie. A co to za światełko tam się pojawiło? Jak starczy czasu, to jeszcze postaram się podejść albo podjechać do tego światełka do nieba. Tak, lepszego glidera nie znalazłem. O!
Ktoś tam był, nie wiem kto, nie wiem gdzie, ale był. Dobra, czas już jechać. O właśnie. Muszę się pośpieszyć, bo ta postać zaraz będzie w burzy. Okej, nie wiem co się wydarzyło, bo ja nie nacisnąłem kwadrata.
Okej, przez chwilę myślałem, że jedzie za mną, ale jednak nie.
Tak nie może być. Kto wie, jak długo ci niewinni ludzie musieli żyć w niewoli Mysterio. Ograbieni ze swych uczuć, wolnej woli, osobowości. Mysterio za to zapłaci.
Ej, to jest to! To ten ogień! Czujesz, co teraz czujesz? Tę palącą potrzebę naprawiania niesprawiedliwości? To dlatego podążamy za tobą. To właśnie to pokona Dooma. Po prostu to wiem.
Każdy, kto by to zobaczył, czułby to samo.
Nie, mylisz się. Ten ogień wewnątrz ciebie jest wyjątkowy. Musisz tylko w to uwierzyć.
Zdaje się, że to niewiele, Jones.
Wierz mi, więcej nie trzeba.
Okej, wychodzi na to, że wszystkie kamery monitoringu są w jednej lokalizacji. O, ja nie chcę wcale z nim walczyć. Kurde, jeszcze nie ten samochód, co trzeba. O, i tak lepiej. No i miałem fajny samochód i nie mam fajnego samochodu.
Okej, kam- kamery monitoringu. Gdzie ich powinienem szukać w ogóle? Uuu, damn! Co, wszystkie powinny być na terenie Doomstadu? W sensie tutaj wewnątrz tego ogrodzenia? No nigdzie więcej tych kamer nie widzę. Kurde, kończy się czas, a kamery jak nie było, tak nie ma. Nie wiem, czy ich szukać na zewnątrz, czy... Okej, jest druga. Trzecia. O, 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 o! Jest i piąta. Pokonaj Mysterio. Serio, czyli tego już nie zrobię w tym meczu. A szkoda.
Tak jest, jestem... Jestem Iron Manem z plecakiem War Machine'a i tarczą Kapitana Ameryki. Oh yeah! A, jest czego tu teraz rezygnować. Nie no, muszę mieć jakąś broń dalekiego zasięgu, tutaj nawet nie ma opcji, już bym zrezygnował z tego. A gdzieś tam są strzały. O, double kill. O, lepszy celownik. Okej, okej, okej. Gdzie jest Iron Man? Już nie zdążę, ale mógłbym od niego kupić jego bronię.
Tu jest. Ktoś musiał go zabić. Ale moment. O, i nie muszę kupować. Iron Man zdobył swoje rękawice. Została piątka graczy. A tam jakieś światełko się pali. Dobra, nie, nie pali, świeci. Cóż to jest za światło? I ktoś tu się zbliża. A to tutaj będzie chyba ten event. O, masakra! Szkoda. Trzecie miejsce i tak dobre. Ale okej, to już wiemy, gdzie będzie event tego piątego października o godzinie dwudziestej. Bądźcie koniecznie wtedy online, sprawdźcie, co się dzieje. I może uda się zobaczyć na live'ie? Kto wie? Także do usłyszenia. Cześć. A moment. Może jakiś przedmiot dostanę kosmetyczny? Ale chyba nie. A, coś jest. Dajesz, Rhodey. Czy to jest za zadania? Tak, ale już z kolejnego tygodnia. Z, yy, z tego tygodnia, gdzie można zdobyć War Machine w kamuflażu, ale chyba ósmego tygodnia jeszcze nie ma. Tak, także jeszcze nie ma szans na to, żeby zdobyć yy, skórkę, ale już można sobie zrobić niektóre misje. Także do usłyszenia niebawem. Cześć!